Hej, moi kochane pancake'i, z tej strony Rasza, witam na kolejnym filmiku na tym kanale. Z góry, zanim przejdziemy do aktualizacji i do samego jakby tytułu filmiku, to chciałabym Was bardzo, ale to bardzo przeprosić, bo nie było tej aktualizacji w środę. Nie było jej z tego powodu, że za nic, ani to za nic nie mogłam po prostu zalogować się do gry. Zmieniałam serwer co 30 minut, wchodziłam do gry, resetowałam internet, włączałam, wyłączałam, po prostu wyłączałam laptopa, robiłam wszystko, co się da i po prostu nic, a nic nie działało. Nagrywam to dopiero w czwartek, 10 marca o 24, no bo dopiero teraz mi w ogóle zaczęło działać, więc prawdopodobnie nie wiem, co się stanie, ale chyba mi po prostu zaraz mnie może wywalić, nie mam bladego pojęcia, ale mega mi teraz śmiga te SSO, więc naprawdę nie wiem, o co chodzi. Wiem, że może oczekiwaliście na środową aktualizację, a ja was zawiodłam, za co bardzo, ale to bardzo was przepraszam i na czacie dla was i dla was piszę właśnie na czacie serduszka, już tutaj o, proszę bardzo, dla was przeduże serduszka. No bo naprawdę was przepraszam, no zawiodłam was i po prostu taka byłam zdenerwowana, że po prostu taka byłam wkurzona, że nie mogłam tego nagrać w środę, że dzisiaj już tego nie nagram, a w piątek do mnie przychodzi Emily Kingstep, którą świetnie pozdrawiam, Emily Kingstep. I będzie na naszym sobotnim live'ie z nami, będzie prowadziła sobotniego live'a, więc tak. No. Więc po prostu wtedy nie będę robiła filmików, tak myślę. W piątek mam inny pomysł na filmik, więc jeszcze raz Was bardzo, ale to bardzo za wszystko przepraszam, ale my już lecimy do środowej aktualizacji. Więc właśnie dzisiaj jest środa, a co za tym idzie środowa aktualizacja. I dzisiaj mamy nowe jakieś kantarki, ogłowie, niby to są ogłowia, ale to nie są ogłowia, tylko to są haltery. I powróciły do nas konie Dolsa i Solas, ale zaraz to wam przeczytam, bo teraz sobie Przeczytam środową aktualizację. Mój konik za niedługo będzie miał 15 poziom. Myślę, że dzisiaj mu dobiję. Powinnam trenować Haflingera i będę go trenowała. Jak wytrenuję tego dzisiaj jeszcze, to od razu się po prostu przesiądę na Sunflower. Tak jak mówiłam na live'ach i doładowałam sobie Starcoinsy. A tak naprawdę moja mama mi doładowała, miała mi doładować tylko 100, żebym kupiła sobie tego konia, żebym dla Was mogła lepszy filmik nagrać, a okazało się, że mi doładowała 1000, więc jak to ogląda, to przewielkie serduszka dla niej. A więc tak. Starszy przyjaciel i mnóstwo ogłowi. Aktualizacja była 9 marca 2022 roku. Witaj, ktoś powiedział ogłowia? Mamy ogromny wybór ogłowi, a do tego Gary Goldot znów sprowadza swoich starych przyjaciół na Jorvik. Ogłowiomania. Na podstawie bardzo popularnych, istniejących już w grze ogłowi stworzyliśmy nowe do wyboru do koloru. Ogłowie z nachrapnikiem, kantar sznurkowy bez wodzy, ogłowie angielskie bez nachrapnika kombinowanego, ogłowie angielskie bez nachrapnika, ogłowie bez nachrapnika wzorowane na ogłowie z nachrapnikiem. Okej. Wymieniłam tylko je szybciutko, ale one mają swój, każdy ma opis. I one są dostępne gdzieś tam chyba w Srebrnej Polanie i w Globalu. No tak. Ojejku, jakoś mi tak... O dobra, teraz działa. Patrzcie, jak tego dużo jest nowego. Wow! Dobra, czy dzikusek? No właśnie, dzikusek nie może, ale może te nowe będą mogły. A te może też nie. Nie kurczę, bo dzikusek to jest taki koń, który... Tak, no niestety nie możemy ich sobie zobaczyć, ale zobaczymy sobie prawdopodobnie je na nowym koniu, a jak nie, to po prostu wejdziemy sobie szybciutko na mojego Apalosy nowego. Więc tak, modernizacja wyposażenia. Niedługo konie arabskie, luzytańskie i pełne krwi angielskiej generacji trzeciej zostaną dostosowane tak, by mogły korzystać z istniejącego wyposażenia i najnowszych ogłowi. Wyczekuj aktualizacji, którą opublikujemy 30 marca. Oczywiście bardzo chcemy zapewnić wszystkim Twoim koniom możliwość noszenia tych cudownych ogłowi. Nieustannie pracujemy nad dostosowaniem wyposażenia, jednak dopasowanie sprzętu do koni, które już mamy w grze, zajmuje sporo czasu i często jest dość trudne. Sporo czasu i często jest to dość trudne, tak. Jeszcze tak jakby co, to wszystkiego opóźnione, wszystkiego dobrego z okazji Dnia Kobiet, bo niestety nie mogłam nagrać filmików w Dzień Kobiet ani streama, więc bardzo pozdrawiam wszystkie kobitki.
I wszystkiego dobrego w opóźnionym czasie. Tak. A teraz przechodzimy do głównej rzeczy, czyli głównej rzeczy środowej aktualizacji, o, czyli Rex Stamper. Ja sobie tylko zobaczę, bo patrzcie, przez to, że to jest moje udowodnienie, że długo mnie nie było w grze. 20% wolniej będzie biegu. No cóż. Rex Stamper. Pojawiła się nowa kolekcja ubrań Rexa Stampera. Wybierz pasujące do twojego stylu kaski, rękawiczki i koszulki będą wspaniale uzupełniać obecny <clears throat> zestaw Rexa Stampera. Znajdziesz je w sklepie z ubraniami w Moorland. Dorcha i Solas. Podobne do rusałek powików, konie Dorcha i Solas zatrzymują się u Gary'ego na całe 8 tygodni. Według irlandzkich legend motyle potrafią przelatywać ze świata ludzi do innego świata. Na Jorviku ten inny świat znamy pod nazwą Pandorii. Być może to właśnie te rzadko spotkane konie są źródłem tych mitów. O, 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 o. <laughs> Będę tak jechała i czytała, więc no, nie wiem, czy dokładnie tam będą, ale myślę tak. Nie jesteśmy pewni, czy zwierzęta te są bardziej podobne do prawdziwych pawi, czy może do pawich motyli, czyli rusałek powików, ale wiemy na pewno, że wierzchowce te są wspaniałe. Te niezwykłe konie kosztują po 80-50 starcoins. Nie możemy zmieniać stylu grzywy Dorcha ani Solas. Ojejku, czekajcie, bo ja nie wiem, gdzie je można w ogóle znaleźć. To są latające zwierzaki i teraz to przeczytałam, ale nie ma tutaj informacji dokładnie, takich jakie są zawsze, jak są nowe konie. Oczywiście zarówno Dorcha jak Solas potrzebują przyjaciół. Ciemno-niebieska mewa, okej, dobra. 400 star coins za jakieś zwierzaki na pewno nie kupię. Gary oraz magiczne konie zwierzaki znajdziesz w standardowym miejscu dla magicznych koni w Moorland. Nasi przyjaciele opuszczą Jorvik podczas środy. Okej, czyli 4 maja opuszczą oni jakby Jorvik, a teraz są tam. Czyli tam, gdzie zawsze. Coś już tam widzę, chyba jakieś stanowisko. Ja sobie tylko grę podgłośnę, bo po live'ach. Ja nie wchodziłam do gry. Nie wchodziłam do gry, dopóki nie było live'ów, czyli mój ostatni live kiedy był? We wtorek chyba. We wtorek był chyba mój ostatni live, więc no 20% wolniej mój koń będzie biegł, ale dobrze. Pójdziemy sobie tak bardziej głównym wejściem, bo nie chcę na te konie naskakiwać, wiecie, o co chodzi. I przepraszam za mój głos, ale jakoś mówię nosem, wiecie, o co chodzi. Okej. No i mamy nasze cudeńka. Mnie jeszcze w Star Stable Online nie było, kiedy one były pierwszy raz. Najpierw te sobie zobaczmy.
One są przepiękne i naprawdę warte swojej uwagi, jednakże są tak drogie, tak masakrycznie drogie, że naprawdę no masakra. Powiem Wam, że i magiczna wersja, i normalna wersja tego konia mi się bardziej podoba. Tak samo jak mi się ptaszek bardziej podoba, ale fajnie by było, jakby na przykład na 1000 Starcoins był któryś, na przykład obydwa by były już na 1000 Starcoins, na 2000 też i na 3000, no przepraszam, i na 5000 też, a nie, że trzeba je dokupywać za 400 Starcoins. Jeszcze jakieś chyba nowe ubranka. No właśnie. Ojejku, jaki piękny kask. Ja sobie niedawno, jak możecie wiedzieć, kupiłam kask. O, taki sobie kupiłam. O, taki, taki. Ale ten jest bardzo podobny. Ale przepiękny jest, naprawdę przepiękny. Jeszcze on jest taki brązowy. Taki pomarańczowy i taki jasno-brązowy. No fajnie, że mają taki wybór. Do nich są oczywiście takiego samego koloru rękawiczki, czyli czarny, ciemnobrązowy, taki pomarańczowy i jasnobrązowy. I nowe koszuleczki. O, jak to fajnie by wyglądało, naprawdę mega. I te buty też są fajne. Ja jakoś poluję na jakieś w końcu ładne buty. I chyba te sobie kupię, wiecie, bo... Ale one mają chyba, one mają takie same staty... Tutaj. O nie, ale one... Gorsze mają statystyki. Gorsze mają statystyki od teraz, które mam, ale zastanowię się nad ich zakupem. Możliwe, że na live je w takim razie kupimy, jak się zastanowię, w sobotę. Właśnie zapraszam Was na moje streamy i live'y, bo są zawsze o godzinie 12. To one są pod nazwą Sobotnie Live'y. Tak, aha, właśnie. I przez to, że zmieniałam ciągle serwer, jestem teraz na Sun coś tam Meadow. Jakoś tak. Ja Wam jeszcze tą nazwę serwera dam w opisie. Dorsha. Albo na początku zajmiemy od Solas. 850 Star Coins. Spoczko, spoczko. Jednakże. Okej. I w ogóle fajnie jest też, że jestem troszeczkę później jakby innego dnia tutaj, bo mogę, po prostu nie ma takiego tłoku. O. Okej, kotek mój przyszedł do mnie i właśnie nie ma takiego tłoku, więc też jest troszeczkę lepiej, bo zobaczcie, że nie ma nikogo, a to jeden dzień różnicy, naprawdę ta środa. Ale no tak jak mówię, w środę za nic nie mogłam wejść do gry. To jest bardzo dziwne. No tak grzywa konia nie wygląda, może to jest i magiczny konik, ale jednak...
Konie tak nie mają. <laughs> Jednak konie tak nie mają. O. Powiem wam, że byłam bardzo negatywnie nastawiona na Solas, ale tak, jak się ją bardziej przygląda od zadu, wszystko. <laughs> Jejku, jakie one mają takie serduszko, patrzcie to. Brum, brum. A jak tak się przygląda, to jest naprawdę fajna, jednakże w drugiej wersji mi się bardziej podoba tamten. Ale bardzo fajne są te, bo one nie wyglądają tak, jakby były wklejone. Może to troszeczkę, ale zaraz wam pokażę minusy. Ojejku, jakie ma piękne oczka, jejku! Jezu, jakie piękne oczyska! Ten kolor! Jezus! Kocham taki kolor oczu. Ja mam podobny kolor oczu. Ja lubię swój kolor oczu i ojejku, ale jak tamten też takie ma, Boże, wow! No dobra. Dorsha. Jakoś tak to się czyta. Nie wiem dokładnie. I tak, tutaj, o Boże, ale to jest brzydkie, to wygląda, jakby normalnie ktoś naklejkę wkleił, nie? Jakby ktoś naklejkę wkleił po prostu, tak przylepił. No tutaj by mogli zrobić większe na tym cieniowanie, bo te, przez to, że jest bardziej widoczne, to psuje bardziej. Jakby było, bardziej wyglądało to nie jak takie wklejone, to lepiej by było. Fajne, tylko dziwne jest w tych koniach grzywych, że to jest jakby ze sobą złączone i to się nie rusza, wiecie, tak jak na przykład jakbym zafarbowała w prawdziwym życiu koniu grzywę, to by się tak nie łączyła cały czas, nie? Wiecie, o co chodzi. I te kopytka troszeczkę takie dziwne. Chyba pod względem ozdobień te są troszeczkę bardziej ciekawsze i realistyczne. Tu normalnie jest wklejenie, ale patrzcie, jak ładnie tutaj widać to. Piękny ma pyszczek. Ale chyba zdecyduję się na Dorsze, ale... Dorsze? Jakoś tak to się odmienia, ale druga, przepraszam, druga wersja. No nie. Ta mi wyglądała na dziewczynkę, teraz mi wygląda na totalnie... O, osóbki się zbierają. Ta mi wygląda na totalnie chłopczyka teraz. Ogierka albo wałacha. Chyba takie same są ozdobienia, nie wiem dokładnie. Oczka się nie zmieniają, bo dobrze, bo u niektórych koni się zmieniają. Ale w tej wersji mi się o wiele bardziej podoba. Widać jeszcze tej magii tutaj, patrząc. To jest taka mega, ten pyszczek, Boże, te pyszczki są takie piękne. Ja jeszcze nie mam koba irlandzkiego, więc sobie też chodzę, zobaczymy, bo nie mam koba irlandzkiego. Boże, tu jest.
Okej. No bardzo ładny, bardzo. No dobra, no to myślę, że się zdecyduję na tego. Opis czytałam. No to kup konia. Beryl Fire. Nie, nie, nie. Ja, słuchajcie, nie chcę przedłużać, więc widzę się z wami, jak już coś wymyślę. Tak, bo chciałabym coś z blue. Blue bardziej. Okej, nie wiem, czy to będzie spoko imię, ale wymyśliłam Blue Eyes. Czyli chyba to jest niebieski as. Ace to nie wiem, czy to jest lód Ace. Szczerze mówiąc powiem wam, że Ace, nie wiem, czekajcie. No myślę, że... No nie, no dobra, no to po prostu będzie, nie zwracajmy już na, jak to będzie po polsku, po prostu sobie kupimy. Gratulujemy nowego konia, twój nowy boski koń zostanie dostarczony do twojej stajni. Wkrótce będziesz go mogła odebrać z jego boksu w stajni, zawsze to czytam. Nie wiem dlaczego. Okej. No dobra. Ile mi zostało? Może mi będzie na O, mogę sobie kupić albo Islanda. A nie, Islanda jeszcze nie. Island 950, ale mogę sobie kupić Walijczyka jeszcze. Ale dobra, nie, ja już się nie zachęcam końmi, bo mam trenować konie. No dobra. Okej. Ale to w takim razie w sobotę będę miała 1402 Starcoins. Znaczy, co? 42, no to 1042 Starcoins. No dobra, no to wchodzimy do stajni. No dobra. Ja jeszcze tego konia będę trenowała, więc go tutaj zostawiam. Gdzie on jest? Czekajcie. Tutaj. No tutaj niech będzie, bo ja tutaj, wiecie, mam konie wytrenowane. Okej. Daj się pogłaskać. Ojejku, jaki słodziak. Nie wiem, czy ja chyba najpierw tego nie będę trenowała, a potem Haflingera, bo ten jest piękny. Chociaż do Haflingera mam sprzęt, ale ten po prostu jest taki piękny. Jej, naprawdę, tylko jakby nie to. No to wygląda jak totalnie naklejka. No dobra. Ojejku, ten ogonek nie zauważyłam. Jaki ma ładny. O, jest, czy ja przeszłam przez konia? Dobra. Chciałabym zobaczyć, bo niektóre konie po prostu mają... O, jakie ma duże kopyto! Fajnie, że zrobili nie takie małe. Niektóre konie mają jakieś fajne po prostu animacje. Nie ma żadnego przysmaka, no to masz siano. Niektóre konie, daj mi dokończyć, mają jakieś fajne animacje, ale on tak fajnie nóżką daje podczas na przykład karmienia albo coś w tym stylu. Jezus, jak wszamał te wiadro! To było dziwne.
Troszeczkę... Jeju, jak pięknie dał nóżkę. O matko, cud, dobra. Boże, ja jeszcze nigdy nie miałam koba irlandzkiego, ale ja chciałam sobie kupić tego czarnego. Znaczy tego białego z srokatego. O. W sumie to każdy jest srokaty, wiecie, wy. Czarne plamki, ale <clears throat> ten jest naprawdę fajny. Ale dziwnie się czuję, bo dawno nie jeździłam na takim koniu. No dobra. Ja szybko coś wymyślę i zaraz do was wrócę. Okej, mam tymczasowo coś takiego. O Jezus, nie chciałam! Ojej. Jednakże, no, chciałam coś takiego do tego koloru, jednakże nie miałam. Ja sobie, czekajcie, tylko siodło ściągnę z tego konia. I powiem wam szczerze, że nie mam bladego pojęcia, jaki mógłby być do tego konia zestaw, więc ja myślę, że na live'ach też troszeczkę będziemy sobie, wiecie, na to patrzeć. Chyba nie założyłam ogłowia. No tak, nie założyłam ogłowia, ale chyba tu mam jakieś, byle jakie. Nie, no dobra. Ono jest brzydkie. No to no dobra. To sobie szybko pojadę do ujeżdżalni. Ale Boże, jak ten dziwnie ogon wygląda. Taki wklejony. Ja sobie szybko pojadę do ujeżdżalni, nie patrząc na chody konia. Zakryję sobie ręką i po prostu będziemy jakby robić. Wiecie, o co chodzi. Okej, jesteśmy już, tylko tak jak mówiłam, nie mam ogłowia na niego i ten sprzęt nie wiem, czy będzie dobry. No będziemy kombinować na live'ie. Nie mam bladego pojęcia. Dobra, teraz szybciutko sobie pojadę. Okej, no dobra. No to wstęp widzieliśmy. No nie ma szału, taki spoko, taki wie co robi, poważny. Wiecie, o co chodzi, kusik. Jejku, jaki ładny! Jaki ładny, tak ogonek tu ma bardzo sztywny, tak podnosi troszeczkę tak jak Arabek, jak na koba irlandzkiego to podnosi, mi się tak przynajmniej wydaje. Dobra, jak już się tak nie skręci, no to zwalnia jak każdy i ona anglezuje wolniej. Anglezuj, błagam, na dobrą nogę. No nie. A nie, na dobrą anglezuje. Fajnie to wygląda. Dobra, z perspektywy, bo tak zawsze jedziemy. Tak dupką rusza bardzo. Bardzo fajny, nie mam nic przeciwko, tylko może troszeczkę główka za sztywno. No dobra, do galopu. Jezu! Co to było?
Ja bym na takim koniu nie wiem, czy by siedziała w realnym życiu. Patrzcie to. Okej. Bardzo podnosi przednią część ciała do góry, a tylnią zostawia w dole. Ale ładnie podnosi nogi, tak nie jak niektóre konie mają, że ciorają jakby nimi po ziemi, to tak wygląda, tylko podnosi jednak do góry, chociaż ma zad w dół. Więc to wygląda spoko. On otwiera pyszczek jak Mustang. Tak głową rusza, ma totalnie ją wyluźnioną. Tutaj jak skręcam, bo zawsze jak się skręcę, to koń tak, wiecie, wolniej. Jeszcze na dobrą nogę. Spoko. Szybszy. Tu już nasza postać wygląda lepiej, no bo zobaczcie, że tutaj jest ta postać za sztywna. Chociaż mają zmienić te postacie, bo są takie pogłoski, w sumie na pewno zmienią. No a tutaj już jak robi ten półsiad, wygląda to lepiej, ale koń w tym jakby rozciągniętym galopie jest przemegaśny. Otwiera pyszczek jak Mustang, ale rusza głową, tutaj mu się rusza grzywa nie jakoś jak najszybciej, czyli jest dobrze. Bo czasami tym koniom tak nawala ta grzywa, że masakra. Tak jeździmy. Czekajcie. Tak jeździmy. Troszeczkę mi się wydaje, tak nie wiem czemu, ale na tym koniu przez to, że ma to, to mi się wydaje, że ogon jest za nisko, a jest dobrze i nie wiem, gdzie bym go dała indziej. No jest fajnie, szybciej. O, fajnie, no, ten jest fajny, tak się rozciąga, to widać, że się rozciąga. No i dajemy sobie rozciągnięty ten cwał, nie? Myślę, że jest naprawdę koks. Myślę, że jest naprawdę koks. Spoko. I teraz zrobimy sobie szybkie zatrzymanie, ale ładnie głową robi. Tak, czekajcie, bo tak jeździmy. Fajny dźwięk! O kurde. Dobra, i szybkie zatrzymanie. Ojejku, jojojoj, troszeczkę jak kwatery, nie? Tak się ciora tak ogonkiem do góry, ale stara się go dawać do przodu bardzo ładnie, bardzo fajnie. Ale ten galop naprawdę, ta postać na nim. Ten galop jest ładny, ale ta postać jest okropna. No dobra, jeszcze do tyłu. Okej. Pewny siebie jest bardzo ten koń. Bardzo mi wygląda na pewnego siebie. Dębik. No właśnie, i Dębik jest przemega na kobach irlandzkich. Dęb to jest jednak kozak. Widać na tym koniu taką siłę, nie? Tylko jakby jeszcze ta postać bez tych wodzy łapała się szyi, to w ogóle by było. No patrzcie, jaki pewniuch!
Czy wy to widzicie? To jest po prostu pion, to jest po prostu pion. Jak on się wybija, to nie wygląda jak u Andaluzek, że po prostu masakra. Tu jest fajnie i podnosi ten ogon. W sensie, tak zobaczcie, tak kładzie go. Tu jest naprawdę prze, prze, prze mega. No dobra, no to zaczynamy, przechodzimy do skoków, nie? Boję się ich, bo nie znam ich skoku. Nie widziałam nikogo, kto skakał jeszcze na kobie irlandzkim, więc tak, z normalnego galopu. Jak ona się zbiera w ogóle. Bardzo tak lata. Powiem wam, że chody ma doskonałe. Jeszcze nie widziałam żadnego konia z ani takimi chodami, ani takim skoku. Nóg nie chowa, chyba że tak mi się wydaje przez te szczoty pęcinowe duże. Jakby nóg nie chował, tak widzicie? Rozkłada i patrzcie to, patrzcie, jakie rozkłada. Ona w ogóle robi półsiad na płaskim jakby, dobra, nieważne. Znowu mi się wydaje, że ogon jest za ten, no, za nisko. Jakby był wyżej troszeczkę tutaj, gdzieś tu, no, a nie centralnie na zadzie jakąś sika. W sensie, wiecie, o co chodzi, no jakby jakaś sika ona albo on tam, skoro ogon jest na zadzie, tak centralnie, niż tutaj. No dobra. To wygląda spoko, szczerze mówiąc. Cyknę sobie fotę. Cyknę sobie fotę. No dobra. Z rozciągniętego galopu. Jezus, ale te nogi... Tak jak mówiłam, tego skoku się najbardziej obawiałam. Bo ten koń jest duży, ma perfekcyjne chody, ale skoki to tak... No te nogi tylnie mi nie pasują totalnie. Bardzo mi się podoba skok u kuców gotlandzkich, ale tutaj jakoś mi za bardzo te nogi tak, wiecie, pół. No dobra, no to ze cwału. Powolny, tak widać, że ma powolny ten skok, patrząc na cwał. Jak się do niego zbiera. No to teraz jak najszybszy cwał rozciągnięty. Okej. No i fajne jest to zatrzymanie. Powiem tak, słuchajcie.
Ogólnie to bardzo fajny ten konik. Oceniłabym go tak pozornie 8,5 na 10. Chody są przemega, jeszcze nie ma takiego konia, który ma takie chody. Nawet wiecie co, dam dziewiąteczkę. Nie ma konia, który nie ma, który w ogóle ma takie chody. Nie mam żadnego oprócz tego. Jest naprawdę spoko, jest naprawdę spoko. Wszystkie chody mi się podobają. Skoki jedynie są i dlatego nie dałabym dziesiąteczki, bo skok mi się nie podoba. W sensie, wiecie, tak mi jakoś, no nie przypadł. Ojejku, nie chciałam tego. No jakoś mi po prostu ten skok nie przypadł do gustu. Mam nadzieję, że mnie zrozumieliście, bo nóżki dla mnie za bardzo, wiecie. Ale tak to konik bardzo fajny, oceniam go 9 na 10. Ja Wam dziękuję za oglądanie, do zobaczenia. No i co? Szybciutka zmiana mojego Blue Eyes i pa!